Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał. Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy oczywiście przeglądać nowy motyw. No to ja się po prostu loguję już. Czy ja mam jakieś przewidywania dotyczące motywów? W zasadzie to chyba nie. Aha, coś takiego, może to widziałam, może nie. Szczerze już nie pamiętam. W ogóle jak widać widzowie, mam już dwudziesty dziewiąty level, z czego się mega cieszę ogólnie. Z samych grabów w zasadzie nam mam nabity ten level, także nice. Dzięki Michalinie, pozdrawiam Michalinę. Wiecie co? Znaczy tak, topik damski, znaczy ogólnie ten pakiet jest dosyć ładny, ale ja nie lubię pakietów re-lease w sumie I D K. Fajne też jest to, że można dostać męskie i damskie rzeczy, nie wiem, w sensie... W sensie, że to nie wiem, jakiś bonus czy coś, nie wiem. Znaczy mi się te pakiety podobają, ale ogólnie, że on był ten... Że one były za darmo jakby rozdawane przez, nie wiem, tam... Przez jakiegoś glitcha, to ja bym dała tutaj może dziewiątkę, bo raczej bym nie kupiła tego pakietu. Albo nawet ósemkę. Nie no, na dziewiątkę, bo jest ładny dosyć ten pakiet, nie wiem. Włosy ja nie lubię przeważnie takich, ale no nawet wyglądają tu ładnie, także. <clears throat> Dobra widzowie, lecimy oceniać nowy motyw. Będą zadania już niedługo, walentynkowe. Mamy jedno tło Glow Up. O Jezu, jaki Glow Up? Czego Glow Up? Nie wiem, czy ja tu widzę jakiś Glow Up. Chyba że nie rozumiem, o co chodzi jakby. Chyba że ktoś tu posprzątał, ale nie wiem. Ciężko wyczuć. Eee, nie wiem, dobra, ja mogę dać za te... Tło jest urocze, nawet dosyć taki zwykły pokoik. Nie wiem, chyba mogłabym dać nawet dziesiątkę w sumie, także... Raczej nie jest z A I, także też, no, fajnie, no. Zobaczmy rzeczy.
O Jezu, same rośliny. O Jezu. O, siłownia. Boże. Co to jest? Ej, nie wiem, co to jest legitnie. Beauty box. Czy to jest coś do makijażu? Ładnie wygląda. No dobra. Mamy tutaj jakąś roślinę. Nie wiem, ile taka. Tutaj mamy taką, która już kiedyś była kilka razy. Także, także. Okno. Dobra, za rzeczy ja bym dała, nie wiem, one są dla, trochę dla mnie bezużyteczne, także ósemkę, siedem i pół. Nie użyłabym ich raczej tak. No kwiaty fajna rzecz, bo w sumie można użyć w pokoju, ale dobra, to niech będzie ósemka. Mamy animację, Boże, ta animacja no już była dawno. No. No, <laughs> nie mogę. Co to jest? Aha, jakieś... Nie wiem, zamartwianie się, czy co, ja nie wiem. Mam jakiś napój z kiwi, co? Czy co to jest? Green Hydra Hydration? Nie wiem, co to jest. Mamy też jakieś oświecenie, nie wiem co to znaczy. I'm glowing, aha, przemieniłam się, o Jezu. Znaczy przemieniam się, dobra, nieważne. Bo no, ja nie ogarniam czasu w angielskim. Także musicie mi to wybaczyć. A może kupię przemianę, dobra. Czemu nie w sumie? Aha, to teraz ocenka animek, o Boże. O Jezus, ocenka animek. No, ja bym dała osiem i pół, bo chociaż jedną kupiłam, także nie wiem, o co chodzi w tym motywie i tak, więc... Nie dla mnie ten motyw.
O, kapcie mamy jakieś. O Jezu, tu nie ma nic fajnego chyba. Co to w ogóle jest, wytyfy? Szpad... To, to jest szpadel, czy co to jest? Czy to po prostu jakaś dziwna zapinka, której ja nigdy, której ja nigdy nie widziałam? To wygląda jak szpadle na włosy, co? Ja chyba nie rozumiem tego za bardzo, <laughs> przepraszam, jak to, nie wiem, co to w ogóle jest. Nie no, no może być to zapinka, ale ja nie wiem w sumie, nie. Na pierwszy rzut oka tak <laughs> zauważyłam po prostu. Dodam sobie bransoletki, ładne. Dosyć, to sobie dodam. Co to jest? Aha, to, to, to nie. <clears throat> Mamy taką, taki topik. Nie wiem. Nie wiem, co on ma na sobie, ten topik, także nie wiem, czy to dodawać. Dobra, to sobie dodajmy, bo to jest, nie wiem, co to jest. To jakieś maska anonima. Co dodajmy, czemu nie? To i to może jeszcze, a czemu by nie? O, kolczyki za, kol za włosami. Pierwszy raz coś takiego się zdarza. Dodajmy tą biżuterię. Sama biżuteria to praktycznie dodaję, także nie wiem. To se możemy dodać, jak już coś z ubrań, no dobra. Już niech będzie, że coś z ubrań dodam jeszcze. O, może spodnie. No dodajmy. No i dobra, tu już nic więcej chyba nie potrzebuję. Może ten topik. O Jezu, słuchawki. O Jezu. Ale one za diaks tych nie kupię. Wypadł. Wiecie co, w tym motywie mi się niewiele rzeczy chyba spodobało. No może jeszcze to ewentualnie. Tak żebym tu da... Nie wiem, co ja dałam w poprzednim motywie, dałam ósemkę, to ze siedem i pół by wypadało dać. Tak przynajmniej.
Mi się nie podobają za bardzo te ubrania, także no nie wiem, no może kilka mi się podoba, ale nie wiem, jakoś chyba w tamtym motywie więcej dodałam do L Z. Czy ja już mam, a nie, nie mam jeszcze limitu, okej. No chyba, że będzie jeszcze piąta strona, ale nie, nie ma. To dajmy siedem i pół za te ubrania, bo już chyba są lekko gorsze. W sensie ja nie umiem ich użyć, także nie wiem. Ewentualnie samo osiem mogę dać, tak samo. Nie wiem. To samo, czyli no dobra, to ja sobie idę, widzowie, już od was, chyba że mamy jeszcze makijaż. Czy mamy makijaż? W sensie, zobaczmy wszystko. Usta nie. Nos nie. Makijaży nowych nie ma. Ale tu są praktycznie... Tu jest pierwsza strona to jest praktycznie same nowe makijaże. Tu druga też w zasadzie. Wszystko od zeszłego roku jest dodane. Dużo make-upów się postarali. O, to jakieś starsze, już tych to nie pamiętam nawet do końca, także dobra. No dobra, no to dajmy... A nie, dobra. Przecież tu nic nie ma. Dobra. To widzowie, dziękuję serdecznie już za oglądanką prze-, przeglądu motywu i ocenki pakietu, bo pakiet też sobie oceniłam. Dobra. Dziękuję za dwudziesty dziewiąty level, to pa pa, wszystkiego dobrego, bajo, pa. Do zobaczenia w następnych materiałach, pa.